Nie no, to wcale nie wygląda dobrze. Brwi nie są wyskubane, a raczej prawdopodobnie tylko jedna brew. Niedługo będzie grubsza niż u sąsiada wujka Mustafego. Końcówki też są rozdwojone.
Co tam, córcia? Słyszałam nuty kobiecego oburzenia, a może wydawało mi się?
Nie, mamo, nie wydawało! Spójrz na mnie! Jak mogę tak wyjść na ulicę?
Boże, Nicole, masz rację. Nie byłam nawet pewna, czy to ty mówiłaś, czy twoje zaskórniki. Zaraz wszystko naprawimy.
A few inches later.
Tak, Nicole, to powinno pomóc. Z podróży przywiozłam mnóstwo luksusowych kosmetyków. Wszystko dla siebie, nawet fajne gwiazdy nie mogą sobie na to pozwolić.
W takim razie zabierzmy się do pracy. Chcę, żeby wszyscy moi fajni koledzy z klasy, którzy mają bogatych rodziców, walczyli o to, kto zaniesie moją torbę do domu. Aj, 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 aj. Mamo, może mogłabyś być ostrożniejsza?
Nicole, albo pocierpisz, albo będziesz chodzić z tą swoją monobrwią.
Piękno wymaga poświęceń, to wszystko jasne. Nie no, dobrze, dobrze. Jeszcze masaż by się przydał dla pełnego piękna.
Oto abonament do salonu kosmetycznego na dowolne zabiegi. Tylko nie rób czekoladowego układu. W przeciwnym razie Kiki nie opuści cię, dopóki nie wyliże wszystkich twoich rąk i nóg.
Okej, musiałabym jeszcze walczyć z Bogdanem. Jak fajnie jest mieć taką bogatą mamę. To po prostu obrzydliwe! Mam dość wyjaśnienia kolegom z klasy, że moje włosy nie są mokre, tylko tłuste.
Nicole, z czego jesteś niezadowolona?
Mamo, spójrz, jak ja wyglądam! Moje włosy wyglądają, jakby krowa je polizała i pojawił się pryszcz. A pory na moim nosie wkrótce wypełnią się mrówkami, bo pomyślą, że to nory.
Och, co za młodzi ludzie. Kiedy byłam w twoim wieku, nawet o tym nie myślałam. Obudziłam się, umyłam twarz i byłam piękna.
Ponieważ kiedy byłaś w moim wieku, nic poza wodą nie było, a i też nie każdy ją miał. A teraz jest wiele kosmetyków, szamponów.
To wszystko nonsens, wyciąganie pieniędzy od głupców. Teraz pokażę ci naprawdę działającą metodę. A co najważniejsze, tanią.
No, no. Fu, mamo, co to jest? I dlaczego tak brzydko pachnie?
Nie ma potrzeby tego wąchać. Trzeba to rozsmarować, wetrzeć i wypić. To najlepsze metody ludowe, jakie wymyślono.
I co to jest?
W tej miseczce mamy szampon do mycia włosów. Szampon jajeczny. Wystarczy jajko i woda, a efekt jest powalający.
Mam nadzieję, że głowa mi od tego naprawdę nie odpadnie.
A to jest produkt naprawdę wyjątkowy. Miód, węgiel drzewny, trochę jabłka. Smarujesz nim całą twarz, a potem cóż, po prostu nie poznajesz siebie. Żadnych zaskórników, żadnego łuszczenia.
Żadnej skóry na twarzy.
A to jest wywar z pokrzywy i dzikiej róży. Wystarczy trochę i pryszcze znikają. Organizm zostaje oczyszczony od środka.
Fu, co za obrzydlistwo! Bycie biednym jest do bani!
Thor jest fajniejszy od Spidermana, co oznacza, że mamy ze sobą wiele wspólnego.
Jeśli mnie pytasz, to Spider-Gwen jest przynajmniej najładniejsza.
Uspokójcie się, skupili się na Marvelu. Nudzicie jak kamień na imprezie dla dzieci.
Witam wszystkich, jak leci?
Widzimy torby pełne produktów, co oznacza, że wszystko idzie coraz lepiej.
Co tam masz? Mam nadzieję, że jakieś smakołyki?
Co jeszcze? Dziś jak zwykle uczestniczyłam w różnych szkoleniach.
O, i co było tym razem? Robienie na drutach kostiumów dla szynszyli z zapałek?
Albo lekcja wróżbiarstwa, jak poznać swój los po zapachu skarpetek.
Ależ nie, tym razem uczestniczyłam w szkoleniu żywieniowym. Okazuje się, że jemy mnóstwo Złego jedzenia.
Tylko nie mów, że teraz będziemy jeść tylko trawę jak kozy.
Oczywiście, że nie.
O, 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 na bogato!
To tylko tak, na przekąski. Wieczorem przyjedzie do nas najlepszy szef kuchni w kraju i gotuje nam obiad. Dla każdego będzie gotował indywidualnie.
A co, Waldemar nie zabiera już Tani do restauracji?
Nie stać go na to, zwinął się. Chcę być fajną fitnessiarą i zacząć dietę.
Uuu, zdrowe odżywianie, po prostu paskudne warzywo i tyle.
Nic takiego. Patrz, tosty z czerwoną rybą, awokado i serkiem śmietankowym.
A co to jest?
Ciasto bez cukru i glutenu, z orzechami i wiśniami.
Podoba mi się. Może też zostanę fitnessiarzem. Dziewczyny lubią sportowców.
Mi na pewno bardziej zależy na związku z Lady Dianą niż tobie na zdrowym odżywianiu. Ale idea prawidłowego odżywiania się jest top.
O czym rozmawiacie, młodziki?
Postanowiliśmy zacząć się zdrowo odżywiać.
Świetny pomysł! Jecie tylko śmieci. Wasze ciało potrzebuje oczyszczenia.
Potrzebujemy tylko pomocy przy gotowaniu.
Gotowanie takich fancy smakołyków nie jest proste.
Ani słowa więcej. Dajcie mi pół godziny, a na stole będziecie mieli super zdrowy obiad. Tadam!
To ani trochę nie przypomina zdjęć, które pokazywała Nicole.
A co to jest?
Jak to co? Kasza! Najzdrowsza i najtańsza rzecz na świecie! Usuwa wszelkie toksyny z organizmu.
Za to dodaję do organizmu okropny nastrój i niechęć do jedzenia.
Dziękujemy, Tanio, na pewno zjemy wszystko, ale trochę później.
Hmm, dla mnie pycha. Tak, ludzie, idę na randkę. Potrzebuję waszej rady. Czy wyglądam zbyt pretensjonalnie? Nie chcę, żeby mój partner zdał sobie sprawę, że będzie mu trudno mnie utrzymać.
Pretensjonalnie, ależ nie! Wręcz przeciwnie, jest trochę skromnie.
Ja dodałbym jeszcze jakieś ozdoby. Powiedzmy, że twój drogi naszyjnik z diamentami, dla którego poprzedni chłopak sprzedał nerkę.
Nicole, co ty mówisz? To zdecydowanie przesada na wszystkich frontach.
A co chcesz, żeby jakiś gość chodził w laczkach po domu? Nawet może twoich?
Jedząc nasze jedzenie i robiąc głupie żarty, jakby próbował być młody. Jeśli nie, graj dalej.
Bogdan, a ty co myślisz?
Myślę, że potrzebujesz jeszcze roz, roz, roz...
Rozświetlacza!
Tak, tak, dokładnie, aby z daleka było widać, jaka jesteś piękna.
Jakie to miłe, dziękuję. Wasze rady zawsze mi pomagają.
Dokąd on cię w ogóle zabiera?
Ostatnim razem spontanicznie zabrał mnie do Paryża, ale tym razem pojedziemy po prostu na jacht.
Przywieź nam chociaż homara z jachtu.
Posmakujemy bogatego życia.
Kijów.
Wiśniowiecki.
Ziomki, stało się!
Co? Nie musimy oszczędzać wody i myć się częściej niż raz w tygodniu?
Lepiej zgadnijcie, kto zaprosił mnie na kebaba na parkingu.
Co? Czy to był twój sąsiad wujek Kola?
Tak, pracowałam nad nim cały miesiąc. Uśmiechałam się do niego ze śmieciami, takie tam. Myślałam, że już nigdy nie zadzwoni i to się stało.
Musisz wyglądać jak najlepiej. Jest głównym inżynierem w fabryce. No i ma z czego żyć.
A może założę moją ulubioną szarą tunikę?
Mamo, musisz wzbudzać zachwyt, a nie litość. Tego potrzebujesz.
Jeśli cię w tym zobaczy, od razu będzie chciał zostać dyrektorem zakładu, aby zdobyć takie piękno.
Ziomki, co mam zrobić z włosami? Umyć czy co?
Po co? Jest inżynierem, a nie prezydentem.
Dokładnie, zwiąż w kucyk, załóż kapelusz i super.
Tania, jesteś dziesięć na dziesięć.
Dziękuję, króliczki. Spróbuję go przekonać, by kupił dwa kebaby. Jednego przyniosę wam. Przypomnijcie sobie smak mięsa.
Miej sumienie, cały czas wynoszę śmieci, przestań wykorzystywać moją dobroć.
No to ja mam to zrobić? Jeśli ktokolwiek z moich znajomych zobaczy, jak wynoszę śmieci, nigdy nie zmyję wstydu.
Nawet tak na mnie nie patrzcie! Zawsze coś to Bogdan! Poproś przychodniów o resztę, bo nie masz na kole. Bogdan! Wepchnij dziewczynę w błoto, bo ma taką samą sukienkę jak Nicole. Bogdan!
Życie jest niesprawiedliwe, przyjacielu.
O co wy się kłócicie?
W całym domu śmierdzi już śmieciami, a nikt nie chce ich wynosić.
I w ogóle, mamo, przypominam, że ty też tu mieszkasz. Może czasem i ty mogłabyś w tym uczestniczyć.
A co wy myślicie, że tylko pieniędzmi umiem szastać? Wezmę to i wyrzucę. Teraz tylko się przebiorę w coś przyzwoitego.
Dlaczego kobiety zawsze chcą wyglądać dobrze, wyrzucając śmieci?
Prawa natury, nic z tym nie zrobisz.
No dobra, gdzie jest ten worek?
Tutaj!
Powodzenia, mamo!
To tylko śmieci. Każdy to wyrzuca. Nie ma w tym nic złego. Okej, przyznaję się, to nie dla mnie. Spójrzcie, jak jestem ubrana. To powinna być torebka Chanel, a nie worek na śmieci.
Proszę bardzo, Żenia, mówiłam ci. Dawaj pięćdziesiąt dolarów, przegrałeś.
Bogdan, zapłacę ci, a ty to wyrzucisz.
No widzicie, nic się nie zmienia! Znowu coś to Bogdan!
Mamo, nie chcę wyrzucać śmieci. Być może tam są moi koledzy z klasy, a ja wyglądam tak.
No i co? Twoi koledzy z klasy nie wyrzucają śmieci? Łatwo jest być córką.
Już biorę jedzenie od pierwszoklasistów w szkole, bo nie mam pieniędzy. W czym to jest łatwiejsze?
Ale kto cię zobaczy przy śmietniku? Czas na lekcję relaksacji. Powtarzaj za mną. Raz.
Dwa. I trzy. No widzisz, a ty przeżywałaś. Kto tu może być? A może myślisz, że skoro kupiliśmy ci koszulkę trzy miesiące temu, to teraz jesteś cool i paparazzi czekają na ciebie wszędzie?
Nie, tylko nie to!
Co?
O mój Boże, co robić? Tylko nie mów, że on mnie widział! To jest Edward! Wszystkie dziewczyny są w nim zakochane!
No i co? Niech zobaczy, jaka jesteś pracowita. Plus sto do atrakcyjności. Mówię ci to jako mądra kobieta.
Myślisz, że tłusta głowa i klapki ze skarpetkami czynią ze mnie boginię?
Nicole, co ty tu robisz? Zobaczyłem bezdomnych i chciałem pomóc. Okazuje się, że to ty.
Edward, naprawdę myślałeś, że zwykle tak wyglądam? Po prostu jesteśmy eksperymentem społecznym. Zejdź do niższej klasy społecznej i zrozum, co niepokoi ludzi.
Nicole, przestań kłamać. Tak ona wynosi śmieci. Pani domu.
Mamo, proszę, przestań!
O, kogo ja widzę? Co wy tam robicie? Jak leci wasze życie?
Co? Rozmawiasz z nami? Pierwszy raz cię widzę.
Szperałem w śmieciach i znalazłem kilka fajnych rzeczy, prawie nowe, jak zawsze bez dziur. Na początku chciałem zachować dla siebie, ale odpuściłem. Pomyślałem, że wam się bardziej przydadzą.
Ale cyrk, nie mogę się doczekać, aż to każdemu pokażę.
Koniec, co za wstyd! Nigdy więcej nie wyjdę z domu! Nie zdołam tego zmyć!
Spokojnie, Nicole, nic wielkiego. Niech cię kochają za to, kim jesteś.
To co, zabieracie te rzeczy czy nie?
Tak, biorę. Co się stało, Nicole?
Ci idioci zupełnie oszaleli! Wysłali facetowi, którego lubię, dziwne zdjęcie, na którym jem kukurydzę na plaży!
Okropieństwo.
Wykorzystali także moją ulubioną bluzę Gucci jako koc i ubrudzili ją ziemią i trawą, a poza tym nazwali mnie głupią.
Nie, to już nie mieści się w żadnych ramach. Zaraz zadzwonię do ochroniarza Żory, a on poradzi sobie z nimi po męsku. Żora jest zadanie.
Ilu? Jak silnych?
Dwoje słabych. Tak, tylko nauczka.
Przyjąłem.
Dobrze, córko, czekamy na wyniki.
Dalej. Oho, a co to się stało?
Nicole, wybacz nam, prosimy.
Nicole, wybacz nam, prosimy.
No, wybaczam wam. Mam nadzieję, że teraz rozumiecie.
Nicole, nie złość się, zdjęcie z kukurydzą jest nawet fajne.
Aha, Edwardowi się podobało.
Mamo, wyobraź sobie, zupełnie oszaleli! Wylali herbatę na moją pościel i śmieją się, że niby się zsikałam. Robią też zdjęcia i publikują je w internecie z podpisem Nicole ma jedenaście lat i wciąż te same problemy.
Jaki mnie wstyd! Dobra, chodźmy, zajmijmy się tym. I co to ma niby znaczyć?
O, już doniosła.
Nie doniosła, ale uznała za koniecznie podzielić się z mamą tym, co się dzieje.
Dlaczego publikujecie takie zdjęcia w mediach społecznościowych? Rozumiecie, że mnie też zawstydzacie, że moja jedenastoletnia córka sika do łóżka?
Mając jedenaście lat to jeszcze normalne, ale mając jedenaście i pół roku to już jest dziwne.
Usuńcie to wszystko! Albo każę wam czekać w kolejce do lumpa.
Jesteś dla nich twarda.
Dobra, dobra, usuniemy.
A teraz wszyscy podajemy sobie ręce.
Zgoda, zgoda, zgoda i więcej nie ma walki.
Mamo, nie mamy siedmiu lat.
Czasami bardzo w to wątpię.
Nudzę się, idziemy na spacer?
Tak, mam dość siedzenia w domu.
Jeśli pójdziemy na spacer, to założę kurtkę. Kurczę, nigdy nie założyłam tego kostiumu kąpielowego.
Teraz też go nie założysz, jest zimno.
Ziomki, szybko zgadujcie, co jest w tych kopertach.
Pieniądze banalne.
Nie, to bilety na wyjazd. Nasza piątka jedzie na wakacje na Malediwy!
Hurra!
To tak, jakbyś czytała w moich myślach.
Stop, nasza piątka, nas jest czterech.
Oczywiście, Waldemar jeszcze jedzie.
Mam nadzieję, że zaakceptuję jego obecność. Opalę się na białym piasku.
Ta, jaka nuda. Mam ochotę na jakąś rozrywkę.
Jak fajnie byłoby pojechać na jakąś wycieczkę.
Ludzie, co to za smutek? Kto chce się zabawić?
Co? My?
Mam nadzieję, że dobrze się bawić to nie to samo, co znowu zbieranie złomu.
Nie, tym razem wybierzcie się w ekscytującą podróż po niesamowitym pięknie natury.
Hurra!
Hurra, hurra, hurra!
Hurra! Hurra, hurra, hurra!
A little longer than a few minutes later.
O, jesteście! A co tak długo?
Długo jeszcze pytasz?
Od kiedy fascynującą podróżą jest spędzenie dziewięciu godzin, aby udać się do sąsiedniej wioski po worek ziemniaków?
Jedynym pięknem, jakie widzieliśmy, były krowy i tylko to, co po sobie zostawiły.
Swoją drogą w lesie są wilki. Musieliśmy przed nimi uciekać przez las, niosąc te ziemniaki.
Gdybyśmy tego nie przynieśli, nie pozwoliłabyś nam wrócić do domu. Bogdan, Bogdan, Bogdan!
A dopełnieniem tego było jeszcze ostrzeżenie o burzy i tornadzie, o którym dowiedzieliśmy się od maniaka, który uciekał z więzienia, przebiegał przez las.
Dajcie spokój, jesteście cali i zdrowi. Poza tym poćwiczyliście.
Nie mam zamiaru znowu robić czegoś takiego.
Musicie, jutro trzeba wrócić po worek cebuli.
Nie!
Dokąd dzisiaj idziemy?
Może do parku rozrywki?
Tylko od razu mówię, że od razu po zjedzeniu hot doga nie idę na kolejkę.
O tak, cały park rozrywki pamięta cię za ostatni raz.
Jak tam ziomki, idziecie gdzieś?
Tak, mamy plan kupić trochę gadżetów i wybrać się do wesołego miasteczka.
Dobry pomysł, rozerwijcie się trochę.
Dziękuję.
Dzięki, Tanieczko!
Jak fajnie jest mieć bogatą mamę.
Kurczę, naprawdę mam ochotę na coś smacznego.
Jedzenie jest głupie. W naszym domu nie mamy zbyt dużo słodyczy.
A tutaj, Nicole, się mylisz. Mamy tutaj wszystko.
Co? Jeśli masz na myśli zeszłoroczne sucharki pod szufladą, to ich też nie ma.
Nie mówię o nich.
Co to za bogactwo?
Ile tutaj rzeczy!
A skąd to wszystko masz?
Wszystko ukradzione, za to babcia trafiła do więzienia.
Co? Więc tam jest babcia!
Tak, teraz jej kolej. Musiałam walczyć z jej pryczą, żeby odzyskać jej telefon.
trzy, dwa, jeden, zero. Jesteście na kanale Miss Nicole. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca i nie zapomnijcie go polubić. A my uciekamy! Pa, pa!